Ta, na survival standardowo Nero G T czterysta. Samochód nie musi być tutaj szybki, ważne, żeby dobrze się nim manewrowało, no i żeby był w miarę wytrzymały, tak, żeby te wybuchy go tak nie zgarniały. Bo wiadomo, do czego to prowadzi. Nowa trasa tak w ogóle, na survivalu. I gnamy przed siebie. Pierwsza ciężarówka zaliczona. Bardzo dobrze. O, już tam, kurczę, się dzieje. Powiem wam, że jak się jeździ tylko na przykład z kimś, tak, ze znajomym jakimś, jednym albo dwoma i nie ma tych durnych N P C-ów, to się znacznie lepiej jeździ. Chodzi... Wow! Chodzi o to, że te N P C w momencie, gdy się wbijają na te czerwone beczki albo niebieskie, to yy, następuje wybuch, tak? I... Wow! Co to było? Yy, I w tym momencie oni zasłaniają wam pole widzenia. Nie wiecie, gdzie jedziecie po prostu, no. Orzesz ty w mordę. I to jest właśnie... O, mnożnik razy trzy zaraz będzie. Nie, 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 nie. No. I to, to jest właśnie to, o czym przed chwilą wspomniałem. Oni po prostu wybuchają, łapią się na te beczki imbecyle. Nie. O, lera jasna. No to było blisko. Gdzieś tam koło zderzaka mi śmignęło. Pięknie, drugie miejsce, ale teraz... Wiedziałem, że to się tak skończy. Nienawidzę tych N P C-ów. Wypieprzać sprzede mnie. Ach, to kompletnie nie przeszkadza mi zdobyć tu pierwszego miejsca. Po prostu będę miał mniej punktów, no i... Dobra, żarty się skończyły, rozumiem. Chcieliście wojny, będzie wojna. piętnaście sekund do końca, będzie pierwsze miejsce. Kurczę, normalnie choćbym miał tutaj, nie wiem, wysiąść i pchać ten samochód. No, proszę bardzo, co tam się dzieje. I znowu wybuch, o. Żegnamy. Tak jak mówiłem, pierwsze miejsce jest. Tylko tyle, że punktów będzie mało, no. Hmm. No niestety. Tak to już jest. Heh. Jeszcze się rozwalił. Ale bzdura. W każdym razie, pierwsze miejsce mamy, pięćdziesiąt punktów do kolekcji. Trasa została odblokowana. Bardzo dobrze. I wygraliśmy wózek. I ten wózek to jest właśnie ten... E... Cobretti, tak? Nie, Hanzo, to sorry. Hanzo, to jest Hanzo Bayonet, no właśnie.
Hanzo Bayonet R. E, wózek jest, e, no, dosyć szybki, wam powiem. Ma bardzo dobre przyspieszenie. Em, prędkość docelową troszeczkę gorszą. Niemniej weźmiemy detonator. Nie, tylko nie ten szajs. Nie cierpię takich kurczę wózków. To mi się w ogóle nie da sterować, autentycznie. To jest coś takiego, że em, ten samochód tak mm, miękko się nim steruje, powiem wam. E, jak jeździcie normalnym wózkiem takim właśnie płaskim, to on praktycznie, że od razu reaguje, tak? Jak dacie w lewo czy w prawo. A tutaj jest takie jakby opóźnienie, tak jakby na poduszkach ten samochód był. Takie wrażenie się ma, autentycznie. No i e, plusem ciężarówek jest to, że one zawsze mają bardzo dużą wytrzymałość, bardzo, bardzo wysoką, tak? Co na detonatorze oczywiście się przydaje, ale hmm, jak ja to zajmę tym samochodem ciężkie... E, tą ciężarówką, jak tu zajmę, kurczę, trzecie miejsce, to naprawdę to będzie hmm, sukces. Ha! Minuta pięćdziesiąt cztery. Nie do wykonania. Dobra, jedziemy. O, zobacz, zobaczcie jak to jeździ. Ha! Ale czad. No dobra. Plusem e, tego typu samochodów, tak, e, jest to, że mają e, bardzo wysoki promień skrętu. Znaczy bardzo duży promień skrętu. One bardzo ładnie wchodzą praktycznie w każdy... Wow! Już na dzień dobry z kołami we mnie? Wiecie co? Nie przesadzacie? Te samochody mają bardzo wysoki promień skrętu. Praktycznie każdy zakręt możecie brać yy, bez poślizgu. Normalnie wchodzicie w zakręt, nie, nie musicie się martwić, że was tam wyrzuci, czy coś takiego. Ha! Wiedziałem, że poleci most. <laughs> Więc... Yy, wow! Znowu z kołami we mnie? Wiecie co? To już jest hamuwa. A w każdym razie tym samochodem możecie, znaczy jeśli będziecie jechać, tak, takimi wózkami, to możecie sobie spokojnie zakręty brać, także ha. Tu się wam nie udało, ja wiedziałem co robię. Wow! Wow! Jeszcze wagon we mnie. No nieładnie. Ja się za dużo ocieram, nie, nie będzie, nie będzie pierwszego miejsca, ale Holender, jeśli tak dalej pójdzie, to może będzie drugie. Aha, tego się też spodziewałem. Musicie się bardziej postarać. Co pewnie zbiorniki polecą, co? Nie? Nie polecą? No to dziwne. No to mnie zaskoczyli. Myślałem, że zbiorniki polecą. W sumie... Mm. O, ale tutaj się można było spodziewać samolotów, oczywiście. A jeśli chodzi o detonatory, no to w sumie bardzo mało jeżdżę detonatory jako event, tak? Dlatego nie, nie, nie wiem za bardzo też, co oni będą tutaj detonować, bo nie wszystkie, jak widzicie, pułapki są detonowane. Dobra, pierwszego nie ma, ale będzie drugie. No to kurczę, jestem zadowolony. Autentycznie jestem zadowolony. Drugie miejsce? Ło. Takim badziewnym samochodem? <laughs> Dobra, mamy pięćdziesiąt punktów, e, czterdzieści punktów, e, lepsze to niż e, nic. Minuta pięćdziesiąt siedem, no a przez to ocieranie się, dobra, nieważne. Bierzemy ostatni normalny już event, czyli Airstrike'a, ale nie, nie, nie. Pojedziemy sobie przez, o, zobaczcie, Rayback Bandit, widzicie jakie? To jest jedyna ciężarówka, jaką mam, ona jest beznadziejna, dlatego weźmiemy sobie z powrotem Nero G T czterysta. Tą, którą przed chwilą jechałem, to ona się właśnie później mi trochę odsłoni, że tak powiem. I będzie można nią pojeździć. Ona będzie miała troszeczkę lepsze parametry niż ten Rayback Bandit, aczkolwiek no, rewelacji się nie spodziewajcie. Hmm. Tymczasowo e, jedziemy Airstrike na Downtown Central. No i powiem wam, ta trasa jest w ogóle wredna. Po pierwsze, tutaj jak się ścigacie, to e, jak widzieliście w poprzednich epizodach, są tutaj tylko dwa kółka, tak? Tylko dwa okrążenia, to jest raz. Dwa, trasa jest cholernie e, szybka, tak? Nie ma tutaj jakichś większych... E... Ech, możesz mi skoczyć na razie. E, nie ma tutaj jakichś większych takich rzeczy, e, jeśli chodzi o jakieś wykręcanie, slalomy, takie pierdoły. Jedyne co to chyba tutaj tylko właśnie jest. Potem, potem już się w miarę dobrze jeździ. Aha, i ten zakręt przed metą ewentualnie. A, to tam oj. E, w każdym razie to jest druga rzecz, tak? A trzecia rzecz, zobaczcie, to jest dosyć wąsko, także hmm, ten helikopter jak was namierza, to na airstrike'u jest trochę problem. Znaczy trochę. <laughs> Heh, jest problem! Ło! Rzuciło mnie normalnie. Nie w tą stronę, co chciałem, żeby mnie rzuciło. Źle podjechałem. No, teraz będzie dobre. Co? No i nie ma czystego. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. Teraz będzie czysty. Tak jest. I mnożnik razy trzy. I gnamy. O. Ło! Znowu rzuciło. No nieładnie. Nieładnie. I czysty. Bardzo ładnie. Perfect play. Gnamy dalej. Też mam zamiar zająć w tym evencie pierwsze miejsce. O, i to jest takie wąskie gardło, w które nie zawsze się uda dobrze wejść na trasie. Niemniej właśnie o to mi chodzi, że tutaj jest dosyć wąsko, jeśli chodzi o same ulice, tak? Jak on się tutaj rozhuśta, ten helikopter, bo jak widzicie, za każdą falą jest więcej. Dobra, no to się nagadałem.
Nieważne, gnamy dalej. I tak będzie pierwsze miejsce. Już mam drugie, także już, już niedaleko. Wystarczy trzydzieści pięć tysięcy trzeba uzbierać. Dobra. Pach, pach, pach. I nie ma czystej. Trudno. Jedziemy dalej. Za każdym razem, gdy idzie następna fala, to zobaczcie, jest... Wow, wow. O, czysta. E, a to fajne. Haha, to mi się podoba. E, za każdym razem jest więcej tych y, punktów, które on namierza, dlatego jest trudniej. I w momencie, gdy traficie jakąś wąską alejkę, no to nie macie szans po, po prostu praktycznie. Praktycznie wpadacie mu bezpośrednio pod rakiety, no. Co tu dużo mówić. Okej, jeśli to mi się uda dobrze przejechać, to będzie pierwsze miejsce. A jak nie, to trudno. Padowa, padowa, kurde. To teraz jedziemy na tym. Raz, dwa, trzy, perfect way. Fantastycznie, pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce. I o to chodziło właśnie w tym wyścigu. No to w sumie poza tym detonatorem wszystkie normalne eventy mam na pierwsze miejsce. Autentycznie jestem znów zadowolony z tego epizodu. E, tam wcześniej zacząłem, nie pamiętam, czy dokończyłem. Chodzi o to, że czwarty i piąty już epizod to są, tam się żarty skończyły. Tu już w tym momencie N P C zaczynają wam bruździć i to dosyć ostro, tak? Zaczynają was doganiać samochodami, którymi normalnie wy byście ich w życiu nie dogonili. No. Tymczasowo Elite Race przed nami. Hanzo Bayonet w ruch.